Znajdujemy się na strzelnicy Nietoperek pod miejscowością Międzyrzecz. Organizowana jest tu siódma edycja międzynarodowych zawodów w strzelaniach dalekodystansowych Longshot. Jest to jedna z największych imprez w Europie, jedna z większych na świecie. Przyjechało ponad 350 zawodników z 14 krajów, w tym też ze Stanów Zjednoczonych. Zbigniew Świerczek, Ośrodek Szkolenia Specjalistycznego Delta. W tym roku mamy przedstawicieli z 14 krajów europejskich, mamy też gościa ze Stanów Zjednoczonych. W sumie z samych zgłoszeń jest ponad 350, zgłoszonych jest ponad 350 zawodników. Rywalizują w klasach sprzętowych w zależności od możliwości technicznej. One są podzielone jako Tactical Standard, Tactical Magnum, Open, Tactical Super Magnum oraz broń historyczna.
Nazywam się Dominika Homont. Przyjeżdżam tu na Longshot do Międzyrzecza już po raz kolejny.